Kroniska sjukdomar.
Choroby przewlekłe.
En diabetes.
Cukrzyca.
En astma.
Astma.
En hypertoni.
Nadciśnienie.
En stroke.
Udar.
En hjärtinfarkt.
Zawał serca.
En hjärtklappning.
Kołatanie serca.
En allergi mot något.
Alergia na coś.
Anafylaxi.
Wstrząs anafilaktyczny.
En anemi.
Anemia.
En matallergi.
Alergia pokarmowa.
Ett lågt eller högt blodtryck.
Niskie, wysokie ciśnienie.
En hjärnskakning.
Wstrząśnienie mózgu.
Ett öppet sår.
Otwarta rana.
Ett skärsår.
Rana cięta.
Ett sticksår.
Rana kłuta.
Bukhinneinflammation.
Zapalenie otrzewnej.
Sepsis. En blodförgiftning.
Sepsa.
En diarré.
Biegunka.
En förstoppning.
Zaparcie.
Kräkningar.
Wymioty.
En gallsten.
Kamica żółciowa.
En bedövning.
Znieczulenie.
Ett hälsotillstånd.
Stan zdrowia.
Att åka ambulans.
Jechać karetką.
En nödsituation.
Sytuacja nagła.
Ett livshotande tillstånd.
Sytuacja zagrożenia życia.
På akutmottagningen. På akuten.
Na ostrym dyżurze.
Skador.
Obrażenia.
Ett blodprov.
Badanie krwi.
En ultraljudsundersökning av något.
U S G czegoś.
En röntgenundersökning av något.
Rentgen czegoś.
En ekokardiografi.
Echo serca.
En M R-undersökning.
Rezonans magnetyczny.
En ambulanspersonal.
Personel karetki pogotowia.
En S O S-operatör.
Operator telefonu alarmowego.
Det har hänt en olycka. Kom fort.
Zdarzył się wypadek, proszę przyjechać szybko.
Är den skadade vid medvetande? Rör den skadade sig? Reagerar han, hon, på rörelse, röst eller smärta?
Czy osoba poszkodowana jest przytomna? Czy się rusza? Czy reaguje na dotyk, głos i ból?
Andas den skadade?
Czy osoba poszkodowana oddycha?
Kan du se om personens bröstkorg eller mage rör sig?
Czy osobie poszkodowanej rusza się klatka piersiowa lub brzuch?
Kan du känna den skadades puls?
Czy u osoby poszkodowanej wyczuwalne jest tętno?